Jestem słyszalny, a najważniejsza jest treść naszych analiz, która mam nadzieję, że podobnie jak w ubiegłym tygodniu udało nam się dosyć ładnie przewidzieć to, co się wydarzy za pomocą analizy technicznej. Mam nadzieję, że będzie podobnie i tym razem. Partnerem kanału jest oczywiście firma FlyingAtom, która oferuje sieć kantorów i bitomatów do wymiany oczywiście kryptowalut w całej Polsce. Żeby zobaczyć, gdzie macie możliwość wymiany kryptowalut za ich pośrednictwem, wejdźcie na stronę flying atom kropka com, link znajduje się w opisie. Firma działa już dobrych kilka lat. Sam dokonywałem co najmniej kilku transakcji za pomocą tej sieci i z czystym sumieniem polecam. Link do partnera w opisie. A my przeskakujemy do oczywiście analizy kryptowalut, no bo tutaj kryptowaluty trochę nam figla spłatały. Przeskakujemy na crypto kropka com i zanim ja powiem, jak wygląda moje zdanie, jak wygląda moja ocena sytuacji, to koniecznie napisz w komentarzu, co ty aktualnie robisz. Czyli czy kupujesz, bo jesteśmy bardzo nisko, czy może sprzedajesz, bo uważasz, że to już jest bessa. Koniecznie daj znać, jestem ciekaw, jak wygląda nasz sentyment, sentyment tych naszych poniedziałkowych spotkań, bo chyba każdy z nas zdaje sobie sprawę, ile artykułów, ile wypowiedzi pojawiły się w ciągu ostatniego tygodnia mówiące o tym, że już teraz zaczyna się bessa. Dlatego tytuł tego live'a to zaczęła się bessa na rynku kryptowalut, ale z pytajnikiem. I ten pytajnik jest tutaj bardzo, bardzo ważny, skoro o kryptowalutach wypowiada się nawet najsłynniejszy polski jasnowidz, który mówi o tym, że już pieniędzy z rynku kryptowalut, tych zainwestowanych na górce, nie uda się odzyskać, czyli wchodzimy w rynek niedźwiedzia. I o ile w ubiegłym tygodniu rozrysowaliśmy sobie wszystkie układy, jeszcze wrócimy do najważniejszych newsów, ale rozrysowaliśmy sobie układ taki techniczny, układ R G R i mówiliśmy o tym, jakie są potężne sygnały, sygnały spadkowe, które na tym rynku nam się pojawiały, to dodam tylko, że ten cały układ spadkowy, techniczny, odmierzamy sobie dokładnie od miejsca najwyższego punktu do linii szyi i przenosimy od momentu wybicia, to widzimy, że praktycznie w punkt ta fala spadkowa, ten taki mocny, mocny crash, który się pojawił na rynku kryptowalut, on zrealizował nam ten scenariusz, ten poziom i okolice dwudziestu dziewięciu tysięcy dwustu dolarów zostały utrzymane. Nie, <laughs> nie Cezary Graf, mówię o tym jasnowidzu, jak on się nazywa, Jackiewicz, Jackowicz, nawet, nawet szczerze mówiąc przekręciłem nazwisko na sto procent, więc dajcie po prostu znać, e, jakie jest jego prawidłowe nazwisko. E, Widzę, że tutaj część, e, jeszcze na koniec sobie przejdę do tych komentarzy i do waszych, i do waszych opinii. Przeskoczymy sobie na dwa artykuły, Goldman Sachs i Bitcoin. I, i mamy artykuł od Maćka Kosiora z Bithuba, który, który podzielił się tutaj kilkoma ważnymi, ważnymi tweetami osób, a w szczególności Goldman Sachs wypowiadał się kilkukrotnie, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut i raczej jest to antywskaźnik, albo inaczej przeciwny sygnał do tego, co, co, co mówi. I mamy przede wszystkim informację o tym, o raporcie i ten raport jest dosyć istotny, bo analitycy Goldman Sachs twierdzą, że wartość bitcoina polega przede wszystkim na jego użyciu i akceptacji. Novogratz twierdzi, że masowy napływ kapitału instytucjonalnego jest dowodem atrakcyjności kryptowalut i dojrzałości rynków i moim zdaniem to był jeden z argumentów, dla którego nam się w ogóle hossa pojawiła. Niedobór bitcoina jest dla niego sposobem na bezpiecze-, zabezpieczenie się przed inflacją i obniżeniem wartości. Natomiast mamy tutaj ten schemat, który chyba każdy z nas na oczy przynajmniej raz widział, czyli taki typowy schemat pokazujący, jak może wyglądać wyprzedanie rynku i kiedy, jakie komunikaty nam się, nam się pojawiły. I według Alexa Krugera to, co się wydarzyło, to jest na ten moment optymistyczny sygnał. Więcej informacji możecie tutaj sobie przeczytać. Mamy jeszcze kwestię, kwestię kwietniowego wypadku w chińskiej kopalni węgla, która oczywiście spowodowała, że hash rate sieci Bitcoin poleciał na łeb, na szyję, bo o jedną trzecią, w zasadzie dokładnie o trzydzieści, o trzydzieści procent w ciągu zaledwie jednego, jednego dnia, co spowodowało oczywiście chwilowy kryzys na, w tendencji wzrostowej. Jakby to powiedzieć, moim zdaniem jest to dosyć, dosyć istotne zagrożenie, nawet nie tyle, bo ono minęło oczywiście, ale należy na to zwracać uwagę, że tutaj to też mogą być sygnały, które nam będą przeszkadzały, przez, przeszkadzały w kontynuacji tendencji wzrostowej. Przeskoczmy na ten wykres i spróbujmy dojść tutaj do jakiegoś konsensusu. Wyciągnijmy ten wykres delikatnie mocniej, bo na crypto kropka com tutaj widzę, że platforma to jest oczywiście dobrze nam znane, dobrze nam znany TradingView. Ja jeszcze tutaj rozszerzę to, co widzicie, o też dolną belkę.
bo ona jest tutaj ucięta, a ta oś na dole jest też oczywiście, też oczywiście istotna. I teraz tak. Z jednej strony korelacja na rynku nam się rozjechała, bo zwykle jak indeks nam chodził bardzo ładnie z indeksem technologicznym, Bitcoin chodził nam ładnie z indeksem technologicznym, tak teraz ten rozjazd jest oczywiście aż nadto widoczny. Jak sobie odmierzymy głębokość tej korekty, no to niestety jesteśmy głęboko, bo wcześniejsze korekty, te ruchy spadkowe, one mieściły nam się bardzo ładnie w ramach, w ramach overbalance i tutaj nie było w zasadzie nawet, nawet problemu z tym, żebyśmy, żebyśmy kupowali, bo te sygnały rzeczywiście były. Tutaj jesteśmy w najgłębszej korekcie, korekcie od czasów rozpoczęcia tej fali w dwa tysiące osiemnastym roku, co może powodować dosyć duży, dosyć duży niepokój. Z drugiej strony mamy bardzo mocne wsparcie, które dopóki nie zostanie przełamane, czyli mowa tutaj o tym, na niektórych giełdach kryptowalut ten poziom został naruszony, na niektórych nie, uśredniając to tak naprawdę całe szczęście na większości poziom dwudziestu dziewięciu tysięcy, on nie został pokonany, dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście był, był chyba takim, takim największym, największym, najniższym tym poziomem, jeżeli chodzi o te największe, największe giełdy. dwadzieścia osiem pięćset tu mamy to, to lokalne wsparcie, które jeżeli zostanie pokonane, to rzeczywiście mogą się pojawić problemy. Ale w związku z tym, jak wiele osób odtrąbiło bessę, które zajmują się też tradingiem, bo i Paweł Szwajcar, i na grupach, i nie wiem, Cezary Graf, to wszystko zaczyna się, powiedzmy, nie wiem, sprawdzać, ludzie zaczynają wierzyć, natomiast moim zdaniem to nie jest jeszcze, to nie jest jeszcze taki typowy, typowa rynkowa bessa i jeszcze co najmniej jedna podbitka nas czeka. Tylko czy pytanie, czy ta podbitka wyciągnie nam nowe A T H? Moim zdaniem może być z tym problem, ale kurs Bitcoina może spokojnie wrócić w okolice czterdziestu ośmiu, może czterdziestu dziewięciu tysięcy dolarów, czyli byłby taki powrót do linii szyi, gdzie dopiero będziemy testować rzeczywiście, jaki jest na rynku sentyment i czy pojawią nam się spadki. I to by było mniej więcej tożsame z tym, co dziać się może na indeksach giełdowych. To znaczy, jeżeli S and P pięćset, czy technologiczny Nasdaq, czy niemiecki DAX, one będą poprawiały wierzchołki w tym tygodniu. Może być problem z Nasdaqiem z poprawieniem wierzchołka, ale S and P pięćset czy, czy DAX z tym wierzchołkiem nie powinien mieć problemu. No to w takim przypadku możemy śmiało zakładać, że ten sentyment będzie Bitcoinowi pomagał. Trochę plagi egipskie spadły na Bitcoina przez ostatnie dwa trzy tygodnie, bo przyznajmy szczerze, tych sygnałów świadczących o potencjalnej przecenie było aż nadto, nadto dużo. Wejście, nie wiem, Coinbase, o tej przecenie mówiliśmy tydzień temu, mówiliśmy trzy tygodnie temu, wypisywaliśmy sobie te wszystkie sygnały, łącznie z tym, że na czwarte miejsce pod kątem, pod kątem kapitalizacji wskoczył Dogecoin czy Dogecoin, zwał jak zwał, mniejsza z nazewnictwem, natomiast to akurat absolutnie dobrym sygnałem, dobrym komunikatem nie było. I teraz jak ten, ten scenariusz może wyglądać i dlaczego w ten, a nie inny sposób? Ja specjalnie wyznaczyłem i pokazałem, że ta przestrzeń do wzrostu jak najbardziej jest, bo jak popatrzymy sobie z delikatnie szerszej perspektywy, to przecież tak jak pisze, pisze Czarek w komentarzu, tak jak było w dwa tysiące siedemnastym roku, a przecież live zaczynamy, zaczęliśmy w Bessie w dwa tysiące osiemnastym, osiemnastym roku. Może być powrót ten taki mocny, gwałtowny, który daje nadzieję i tu jest ta pułapka niedźwiedzi, by-, byków, którzy uwierzą w to, że poprawiony zostanie lokalny wierzchołek. I tu moim zdaniem trzeba być bardzo czujnym. Popyt bardzo ładnie nam się zaktywizował w okolicach trzydziestu, trzydziestu tysięcy, trzydziestu tysięcy dolarów. Tu bardzo dużo rynku wypadło, musiało wypaść. To była najgłębsza korekta w tej tendencji wzrostowej, więc to jest poniekąd, poniekąd uzasadnione. Z pewnością jest duży problem, dużym problemem była dla osób ta fala, które handlowały na derywatach, czyli korzystały przede wszystkim z dźwigni. Tu mógł być problem z utrzymaniem pozycji długich, ale też utrzymaniem pozycji krótkich, bo ten kapitał wahał się i to, i to wahał się dość sporo. W przypadku giełdy Crypto kropka com mamy możliwość inwestowania też za pomocą instrumentów pochodnych, ale na ten moment odradzałbym korzystanie z nich, bo to niestety, ale może się okazać być taką rosyjską ruletką, więc z tym, z tym uważajmy. Tak wygląda sytuacja w przypadku rynku Bitcoina. Moim zdaniem ten główny scenariusz to jest podejście w okolicach czterdziestu ośmiu do czterdziestu dziewięciu tysięcy dolarów, no i będziemy monitorować sytuację i zobaczymy, jeżeli uda się podejść w tamte, w te okolice, co dalej rynek może nam, może nam przynieść. W przypadku Ethereum tutaj sygnały i interpretacja jest trochę inna, dlatego że niestety, ale nie mieliśmy tutaj takiego ładnego technicznego zejścia, po prostu mieliśmy praktycznie formację V-kształtną i tutaj dopiero wszystko nam się musi na nowo, na nowo zbudować. Oparliśmy się bardzo nisko, bo przecież odległości i okolice tysiąca pięciuset siedemdziesięciu czy tysiąca sześciuset dolarów to jest naprawdę, to jest naprawdę głęboko, ale musimy tutaj opierać się przede wszystkim na korelacji z tym głównym scenariuszem na Bitcoinie, co mniej więcej byłoby tożsame z tym, że Ethereum gdzieś w okolice trzech tysięcy dolarów mogłoby się podbić. Natomiast to mogłoby się podbić, musimy, musimy wtedy zacząć uważać, czy nie pojawiać się będą nam sygnały spadkowe. Wtedy między na przykład indeksami giełdowymi a kryptowalutami pojawią się podobne sygnały spadkowe, no to w takim przypadku moim zdaniem jest tutaj przestrzeń do rozgry-, do rozgrywania pozycji krótkich. No i niestety, jeżeli te, te sygnały się pojawią, no to z tych czterdziestu ośmiu powinniśmy polecieć, no moim zdaniem nawet w okolice dwudziestu, przynajmniej tak, tak wynikałoby, dwudziestu tysięcy dolarów, tak wynikałoby z analizy technicznej. Natomiast tutaj przede wszystkim po prostu byłbym ostrożny, bo mamy mnóstwo opinii, bardzo dużo, bardzo dużo tych opinii nam się pojawia. W przypadku Binance rzeczywiście było trochę wyżej, tysiąc siedemset trzydzieści siedem, tysiąc siedemset trzydzieści siedem dolarów. Na Bitstampie bodajże było delikatnie jeszcze, delikatnie jeszcze niżej. Adam pisze o tym, czy naprawdę ktoś wierzy, że chociaż nie sprawdzimy tego dolnego cienia. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to w przypadku większości tych ważnych krypto już było podejście pod ten dolny cień i to podejście miało miejsce na sesji wczorajszej. Moim zdaniem to było to sprawdzenie tego dolnego cienia, czy ten popyt tam się rzeczywiście kształtuje i czy, i czy znajdują się chętni do zakupów. Moim zdaniem to, to był ten test z niedzieli, więc delikatnie zabrakło moim zdaniem tej przestrzeni tutaj, tutaj w dół. Koniecznie dajcie znać w komentarzach oczywiście, co wy na ten temat myślicie. Ja tylko oczywiście dodam, że link do, tej, do, do giełdy kropka com znajduje się w opisie. Mamy oprócz giełdy też platformę N F T. Jeżeli w N F T wierzymy, płatność za pomocą krypto i bramkę do płatności to też w crypto kropka com. No i też możemy zastanowić się nad tokenem C R O, który jest tokenem i sieć, tokenem właśnie z powstałym z Crypto kropka co z bardzo dużą kapitalizacją po siedemnastu miliardów złotych. M D pisze, że w niedzieli to poszło na giełdach krypto, standardowo giełdy nie chodziły, więc nie ma tam cienia. Dobrze myślę. Myślę, że źle myślisz, bo akurat jeżeli chodzi o giełdy, jeżeli chodzi o kryptowaluty, to w szczególności w weekend pojawia się ta większa, bardzo satysfakcjonująca zmienność. No i moim zdaniem Moim zdaniem jednak mimo wszystko te scenariusze wyglądają zdecydowanie bardziej pro, pro niestety chwilowo byczo. Zobaczmy, jak minie ten tydzień i jakie będziemy mieć nastroje za tydzień i czy spotkamy się rzeczywiście w okolicach czterdziestu ośmiu do czterdziestu dziewięciu tysięcy dolarów, bo po prostu wtedy będziemy patrzyli na to, jak wyglądają te scenariusze i czy sygnały do spadków nam się pojawią, bo może się okazać, że rynek sobie nic z tych poziomów nie będzie robił, sygnały do spadków się, się nie pojawią i utrzymywanie pozycji długich będzie cały czas miało sens. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak wy to widzicie. No i e, udanych inwestycji w tym tygodniu. Słyszymy się za e, tydzień o godzinie ósmej czterdzieści pięć, a jeszcze dzisiaj live o godzinie dziewiątej piętnaście. No i pamiętajcie, w komentarzu wasza opinia.
Zapraszamy. Partnerem kanału jest grupa FlyingAtom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.